Szanowni Państwo, Krzysztof Stanowski zaprosił do kanału Zero Radosława Sikorskiego i dał mu mówić. Po prostu dał mu mówić i nie ma nic lepszego niż chyba coś takiego zrobić. Ja nie jestem wielkim fanem takich rozmów politycznych Krzysztofa Stanowskiego, bo on nie zna kontekstów. Nie musi znać, no nie był do tej pory dziennikarzem politycznym. Ale jedno Krzysztof Stanowski potrafi zrobić. Potrafi słuchać i dać mówić. Tam w paru miejscach Sikorskiego pięknie pokontrował, między innymi jeżeli chodzi o sto konkretów, tam mu wypomniał Stanowski, że miało być sto, a się w sto dni. Sikorski mówi spokojnie, zrobimy, a Stanowski do niego mówi, no pięćset dni jest i jeszcze nie zrobiliście. Ale Krzysztof Stanowski zapytał o reparacje. No, Radosława Sikorskiego. To jest ważna kwestia, te reparacje dla Krzysztofa Stanowskiego. Zapytał go o reparacje, na co Radosław Sikorski odpowiada, że no, reparacje, no. Polska poniekąd skorzystała na drugiej wojnie światowej, bo przecież zyskaliśmy ziemię dawne, niemieckie. A poza tym, jeżeli chodzi o pieniądze, to pamiętajmy, że Niemcy są największym płatnikiem netto Unii Europejskiej i Polska też korzysta z tych pieniędzy, które Niemcy wpłacają do Unii Europejskiej. I powiem szczerze, no można klapnąć. To jest minister spraw zagranicznych polskiego rządu, który takie bzdety wygaduje. Mało tego, tak jeszcze wam powiem, Radosław Sikorski przyznał, że de facto ta sprawa z tym piwem i Mentzenem to była nieźle ukartowana, bo on sobie tam w pubie Mentzena zarezerwował stolik, czekał sobie tam na wszystko, oglądał tam rozmowę i to wszystko zaplanowali. Więc po prostu Mentzen wpadł w ich pułapkę, nieświadomy tego, co się dzieje, co się wydarzy. No cóż, nie ma co już do tego wracać. Rację ma Paweł Kukiz, że do piwa z Mentzenem już nie, nie wracajmy. Zakończmy to na teraz przynajmniej. Ale to, co pokazał Sikorski, pokazuje, z jaką my dziś mamy opcją do czynienia. Złego słowa nie powiedzą o naszych zachodnich sąsiadach. Niczego od niego, nich nie będą wymagać. Straszne.